Wczesnym rankiem 22 sierpnia 1939 roku do alpejskiej posiadłości Berghof, położonej na malowniczym stoku Obersalzberg, systematycznie podjeżdżały cywilne samochody, z których raz za razem wysiadało kilku nieco poddenerwowanych, ale ewidentnie znających się mężczyzn. Po krótkim przywitaniu kierowani byli następnie do salonu znajdującego się wewnątrz, a przez fakt, iż nosili cywilne ubrania, nie zwracali na siebie większej uwagi. Jednak każde to zachowanie, marka samochodu, którym przyjechali, czy nawet ubiór, były wynikiem skrupulatnie przygotowanego tajnego planu jednego człowieka. Ci na pierwszy rzut oka wyglądający na biznesmenów mężczyźni w rzeczywistości byli najwyższymi dowódcami Wehrmachtu, do których punktualnie o godzinie 12 wyszedł sam Adolf Hitler, a słowa, które wypowiedział, na zawsze zapisały się na kartach historii. Zniszczenie Polski jest naszym pierwszym zadaniem. Celem nie musi być dotarcie do jakiejś oznaczonej linii, lecz zniszczenie siły żywej. Bądźcie bez litości, bądźcie brutalni. 1 września po godzinie 4 nad ranem działa potężnego pancernika Schleswig-Holstein powoli obracały się w stronę polskich umocnień na Westerplatte. O 4:48 padł rozkaz, a grad pocisków kalibru 280 oraz 150 mm spadł na zaskoczonych polskich obrońców. Przy akompaniamencie eksplozji, strzałów i dramatycznie wykrzykiwanych rozkazów polskich obrońców rozpoczął się jeden z najmroczniejszych okresów historii ludzkości. Druga wojna światowa. Tę krótką historię opowiedziałem wam nie bez powodu, bowiem to właśnie sam początek wojny i los polskich obrońców stały się tłem dla gry zatytułowanej Land of War: The Beginning. Natomiast to, co dzisiaj wam pokażę, to pierwsze materiały pochodzące z czystej rozgrywki, które otrzymałem dosłownie wczoraj od deweloperów. Zapraszam.
Warszawa i wszystkie rozgłośnie Polskiego Radia. Dziś rano o godzinie 5 minut 40 oddziały niemieckie przekroczyły granicę polską, łamiąc pakt o nieagresji. Bombardowano szereg miast.
A więc wojna.
Przypomnę tylko na wstępie, że polska gra Land of War, jak możemy przeczytać na oficjalnej stronie, to tytuł, w którym gracz wciela się w postać Piotra Kowalskiego, żołnierza Wojska Polskiego. Bohater na początku II wojny światowej zostaje wmieszany w rozgrywkę wywiadów, a od tego, co zrobi, będą zależeć losy wojny. Jego droga prowadzi przez wiele pól bitewnych września 1939 oraz kolejnych lat wojny.
Co ciekawe, o ile o samej fabule wspomniałem wam w poprzednim odcinku dotyczącym tej gry, tak dzisiaj chciałbym opowiedzieć wam trochę o kwestiach technicznych, bowiem deweloperzy podesłali mi kilka ciekawych informacji mówiących o szczegółach powstawania tej produkcji. Okej, ale o co chodzi dokładnie? Coś, co podkreślają, to fakt, że to, co widzicie, to materiał pochodzący z bardzo wczesnej wersji alfa i przed poprawą animacji oraz udźwiękowienia. Jest to więc powód, dla którego większość tych materiałów pozbawionych jest odgłosów wystrzałów czy eksplozji. Natomiast, jak obiecują, wszelkie animacje postaci finalnie będą prezentować się inaczej niż na materiale. Zdają sobie sprawę, że wymagają one sporej ilości pracy i jak obiecują, zrobią wszystko, by wyglądało to znacznie lepiej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, bowiem w mojej opinii jest to w tym momencie najsłabsza strona tej produkcji. No dobrze, ale na co warto zwrócić uwagę zdaniem deweloperów? Przede wszystkim na jakość gruntu, a więc na sam system generowania szczegółów oraz na teselację. Teselacja to, mówiąc w dużym uproszczeniu, złożoność obiektów. Co interesujące, twórcy poinformowali mnie, że udało im się osiągnąć efekt dobrze prezentującej się teselacji przy jednoczesnym zachowaniu płynności obrazu, który widzimy. Jak dodają, system generowania oraz zarządzania terenem został przez nich stworzony specjalnie na potrzeby tej produkcji. Kolejna sprawa, na którą, jak informują, warto zwrócić uwagę, to tekstury. W grze zostały dobrane tak, by wyglądały jak najbardziej realistycznie. Jak dodaje Sebastian Binik, a więc jeden z twórców, ogromny wpływ na efekt finalny ma barwa, temperatura, odcień, wrażenie trójwymiarowości oraz ogólny balans kolorystyczny. Otrzymałem także małą próbkę tego, co udało im się uzyskać. Rzućcie tylko okiem. Z lewej strony oczywiście przed zmianami, po prawej finalna wersja terenu. Jednak to nie wszystko. Oprócz tego twórcy ponoć przykładają ogromną wagę do samego tak zwanego feelingu strzelania, dlatego skupili się na podstawach i rozpoczęli pracę nad balistyką broni, setupem oraz zbilansowaniem zadawanych obrażeń zarówno przez piechotę, jak i liczne pojazdy. Ponoć więcej informacji otrzymamy już wkrótce. Myślę, że warto dodać także, iż gra będzie posiadała specjalnie przygotowany poligon dostępny z menu głównego, na którym będziemy mogli wypróbować różne modele broni, zresztą na podobnej zasadzie jak wygląda to w postscriptum. Strzelnicę i poligon zobaczyć możecie z kolei na tym materiale.
Podsumowując, to w mojej ocenie gra zapowiada się naprawdę ciekawie. Ciężko powiedzieć, czy finalnie spełni nasze oczekiwania, ponieważ jest na to zbyt wcześnie, ale doceniam fakt, iż studio podjęło się tak trudnego tematu do przedstawienia i jakby nie było stworzenia gry fabularnej, co już samo w sobie wymaga sporego doświadczenia i umiejętności. Osobiście bardzo mocno trzymam za nią kciuki, jeśli pojawi się coś nowego w temacie, będę was informował. A tymczasem z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Dzięki serdeczne za uwagę, mam nadzieję, że materiał wam się podobał i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.